Nie mogłem zaopiekować się twoim dzieckiem. Moja mama odmówiła. Jesteś teraz zdana na siebie. Napisałem w es em esie, jednocześnie anulując każdą płatność na święta. W dzień Bożego Narodzenia przyjechał mój tata. Mam trzydzieści jeden lat i wiedziałem, że jest źle. W chwili, gdy zobaczyłem jej wyraz twarzy. Moja matka, Małgorzata, siedziała na kanapie z dziećmi Ewy, wyglądając zdrowiej niż kiedykolwiek w ostatnich miesiącach. Jak na kobietę, która rzekomo była zbyt słaba, by zaopiekować się moją córką Mają przez jedną noc, wydawała się radzić sobie doskonale z trójką dzieci mojej siostry. Mój żołądek podszedł mi do gardła. Wszystko zamarło. Śmiech ucichł, gdy zauważyli mnie w drzwiach. Twarz mojej matki zbladła na ułamek sekundy, zanim odzyskała panowanie nad sobą, przyklejając na twarz ten uśmiech, który widziałem tysiące razy. Jakub, co za niespodzianka. Nie spodziewałam się ciebie, zaświergotała, podrzucając mojego siostrzeńca na kolanie. Nie mogłem mówić. Koperta z gotówką w mojej dłoni, dodatkowe pieniądze na rachunki, które przywiozłem, nagle stały się ciężkie jak ołów. Moje oczy przeskakiwały między moją matką, dziećmi Ewy, a moim ojcem, który zsunął się głębiej w fotelu, unikając mojego wzroku. Powiedziałaś, że nie możesz zaopiekować się Mają z powodu swojego zdrowia. W końcu udało mi się wydusić. Mój głos był napięty. W pokoju zapadła cisza. Moja matka zawahała się, ale Ewa, zawsze gotowa z wymówką, pospieszyła jej w obronie. Miała za dużo na głowie, chyba nie powiedziała. Nie chcieliśmy, żeby się przemęczała. Moje ciśnienie krwi skoczyło. Znajome napięcie narosło za moimi oczami. Powtórzyłem jej słowa, utrzymując cichy głos. Przecież dosłownie teraz opiekuję się dziećmi. Moja matka westchnęła, pocierając skroń, jakbym to ja sprawiał jej stres. Ironia sytuacji nie umknęła mojej uwadze. Wyjaśniła, że to co innego, że Ewa potrzebuje jej pomocy, bo samotne wychowywać, a nie dzieci nie jest łatwe. Podłoga zniknęła pode mną. trzydzieści dwa lata bycia na drugim miejscu skrystalizowały się w tej jednej chwili. Zapytałem ją wprost, czy Ewa, która nigdy w życiu nie zapłaciła ani jednego rachunku, dla której mama stawała na głowie, odkąd byliśmy dziećmi, potrzebowała jej bardziej niż ja. Cisza runęła wokół nas. Mój ojciec poruszył się niespokojnie. Ewa przewróciła oczami, a moja matka tylko potrząsnęła głową, jakbym był niedorzeczny. Nie o to chodzi, upierała się, ale właśnie o to chodziło. Moja szczęka zacisnęła się tak mocno, że mogłaby skruszyć zęby. Wszystko nagle nabrało sensu. Rzekoma choroba mojej matki nie dotyczyła zdrowia. Chodziło o kontrolę. Nie chciała ryzykować, że odetnę dopływ pieniędzy, więc skłamała. Zmanipulowała mnie. Pozwoliła mi wierzyć, że jest zbyt słaba, by pomóc. Jednocześnie bez poczucia winy przyjmowała moje pieniądze. A Ewa wiedziała. Zawsze wiedziała. Coś we mnie pękło. Lata frustracji, urazy i rozczarowania wylały się na zewnątrz. Powiedziałem im, że w końcu zrozumiałem. Nigdy tak naprawdę nie byłem częścią tej rodziny. Byłem tylko planem awaryjnym, siatką bezpieczeństwa, tym, który utrzymywał światła włączone, podczas gdy oni wszyscy żyli swoim życiem. Moja matka gwałtownie wciągnęła powietrze. Dramatycznie. Przerwałem jej, zanim zdążyła coś powiedzieć. To nie było w porządku? Nie. To, co nie było w porządku, to ja płacący wasze rachunki przez lata, podczas gdy traktowaliście mnie jak dodatek, wierząc, że faktycznie potrzebujecie mojej pomocy, gdy prawda była taka, że po prostu nie chcieliście nic dla mnie zrobić. Moja matka była kłamczuchą. Ewa nachyliła się z tym swoim uśmieszkiem, który zacząłem nienawidzić. Nazwała mnie dramatycznym. Twierdziła, że mama musiała chodzić wokół mnie na paluszkach, bo byłem spięty. Odwróciłem się do niej. Mój wyraz twarzy jak wykuty w kamieniu. Nazwałem ją żałosną. Pozwoliła mamie niańczyć się, jakby wciąż miała piętnaście lat i korzystała z tego, bo było to łatwiejsze niż wzięcie odpowiedzialności za własne życie. Zasługiwali na siebie nawzajem. Bez słowa odwróciłem się i wyszedłem. Moja matka wołała za mną. Ewa krzyknęła coś złośliwego. Mój ojciec jak zawsze milczał. Nie zatrzymałem się. Nie mogłem. Moje ręce drżały na kierownicy. Gardło mnie paliło. Droga do domu minęła jak przez mgłę, wśród świateł ulicznych i sygnałów drogowych. Kiedy wjechałem na podjazd, wiedziałem, co muszę zrobić. Anna czekała na mnie w kuchni. Maja już spała na górze. Jedno spojrzenie na moją twarz wystarczyło. Zapytała, co się stało. Jej głos był cichy i pełen troski. Opowiedziałem jej wszystko. O opiece nad dziećmi, o kłamstwach, o ostatecznym potwierdzeniu tego, co oboje podejrzewaliśmy od lat. Nie się zdziwiona. Może część niej też zawsze o tym wiedziała. Zapytała, co zamierzam zrobić dalej. Powiedziałem jej, że to koniec. Po prostu koniec. Tej nocy spałem lepiej niż od lat. Następnego ranka anulowałem każdą płatność. Czynsz, rachunki, ubezpieczenie samochodu, dostawy spożywcze, wszystko. Potem wysłałem ostatniego es em es a. Jesteście teraz zdani na siebie, powodzenia. I zablokowałem ich numery. To, co nastąpiło, było czystym chaosem. Memesie. Najpierw nieodebrane połączenia, dziesiątki z nich rozświetlające mój telefon jak choinka, zanim ich zablokowałem. Potem e-maile, pilne, desperackie, pełne poczucia winy. Gdy i te pozostały bez odpowiedzi, zaczęli dzwonić do Anny. Odrzucała każde połączenie z satysfakcją, która sprawiła, że na nowo się w niej zakochałem. W końcu Małgorzata przeniosła sprawę do sfery publicznej. Długi, pełen łez post na Facebooku o tym, jak jej niewdzięczny syn porzucił swoją biedną, chorą matkę w potrzebie. Opisała w żywych szczegółach, jak wszystko dla mnie poświęciła, tylko po to, by odpłacono jej okrucieństwem. Nie dałem się w to wciągnąć. Zamiast tego napisałem własny post, bez dramaturgii, tylko zimną, twardą prawdę, że od lat płaciłem ich rachunki, że moja matka kłamała na temat swojej choroby, aby uniknąć opieki nad moją córką. Odmówiła opieki nad moim dzieckiem przez jedną noc, ale była w doskonałej formie, opiekując się dziećmi mojej siostry. Miałem dość bycia wykorzystywanym. Reakcja była natychmiastowa i brutalna. Członkowie rodziny, z którymi nie rozmawiałem od lat, odezwali się, by mnie wesprzeć. Przyjaciele dzielili się własnymi historiami o toksycznej dynamice rodzinnej. Nawet niektórzy sąsiedzi moich rodziców włączyli się do dyskusji, wspominając, jak widzieli moją matkę pracującą w ogrodzie lub na zakupach w dni, w które twierdziła, że jest przykuta do łóżka. Ewa oberwała najmocniej. Jej starannie budowany wizerunek zmagającej się samotnej matki rozpadł się pod ciężarem pytań o jej nawyki wydatkowe i ciągłe wakacje. Potem nadszedł akt finałowy. Pukanie do moich drzwi trzy dni później. Przez wizjer zobaczyłem ich, Małgorzatę i Franciszka, stojących na moim ganku, wyglądających na zdesperowanych. Twarz mojego ojca była zmęczona. Oczy mojej matki były czerwone i spuchnięte, chociaż zastanawiałem się, czy łzy były prawdziwe, czy to tylko kolejne przedstawienie. Zawahałem się, z ręką na klamce. Część mnie chciała ich zignorować, pozwolić im stać, aż się poddadzą i odejdą, ale inna część, ta, która jeszcze nie do końca odpuściła, chciała usłyszeć, co mają do powiedzenia. Otworzyłem drzwi, ale pozostałem w progu, blokując im wejście. Moja matka zaczęła natychmiast, jej głos załamał się, gdy błagała, żebyśmy porozmawiali, przypominając mi, że są moimi rodzicami. Powiedziałem im, żeby mówili, nie ruszając się ze swojego miejsca. Mój ojciec odchrząknął. Synu, twoja matka jest załamana. Oboje jesteśmy. Nigdy nie chcieliśmy cię skrzywdzić. Nie chcieliście, żebym się dowiedział. Poprawiłem go. To jest różnica. Moja matka sięgnęła po moje ramię, ale cofnąłem się. Kochanie, wiem, że jesteś zdenerwowany, ale odcinanie nas w ten sposób jest okrutne. Nie damy rady zapłacić czynszu w tym miesiącu. Elektrownia grozi odcięciem prądu. Czy tego chcesz, żeby twoi rodzice żyli w ciemności? Szantaż emocjonalny był tak przewidywalny, tak przejrzysty, że prawie się roześmiałem. Macie wyjścia, powiedziałem spokojnie. Tata może znaleźć pracę, możecie przenieść się do mniejszego mieszkania. Ewa w końcu może zacząć dokładać się do rachunków. Albo możecie dalej grać w te gry i zobaczyć, dokąd was to zaprowadzi. Wyraz twarzy mojej matki stwardniał. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy, tak nam się odwdzięczasz, wyrzucając nas na ulicę? Co dokładnie dla mnie zrobiliście? Mamo, wymień jedną rzecz z ostatniej dekady, która nie dotyczyła tego, co ja mogę zrobić dla was. Cisza. Mój ojciec odwrócił wzrok. Usta mojej matki otwierały się i zamykały, ale nie wydobyły się z nich żadne słowa. Tak myślałem, powiedziałem im. Dokonaliście wyboru. Teraz musicie z nim żyć. Zamknąłem drzwi. Po raz pierwszy w życiu byłem naprawdę wolny. Koniec z poczuciem winy. Koniec z manipulacją. Koniec z pogonią za miłością, której tak naprawdę nigdy nie było. I czułem się z tym naprawdę dobrze. Następne kilka tygodni było zaskakująco spokojne. Anna i ja zabraliśmy Maję na długi weekend nad morze, do Juraty. Zaczęliśmy rozglądać się za domami w innej dzielnicy, Z lepszymi szkołami, o czym rozmawialiśmy od lat, ale nigdy nie realizowaliśmy. Dostałem awans w pracy, częściowo dlatego, że w końcu mogłem się skupić, nierozpraszany ciągłymi rodzinnymi kryzysami. Ale oczywiście życie nigdy nie jest takie proste. Plotki dotarły do mnie przez życzliwych współpracowników i dalekich krewnych. Moi rodzice rozpowiadali, że miałem jakieś załamanie nerwowe. Ewa mówiła każdemu, kto chciał słuchać, że zawsze byłem niestabilny i miałem obsesję na punkcie pieniędzy. Pewnego wieczoru zadzwoniła do mnie ciocia. Pominęła uprzejmości, od razu mówiąc mi, że mówią, że postradałem zmysły. Że Małgorzata opowiada wszystkim, że przechodzę jakiś kryzys wieku średniego. Westchnąłem, opierając się na krześle biurowym. Zapytałem ją, czy jest zaskoczona. Ani trochę, przyznała. Znała moją matkę. Nie mogła znieść utraty kontroli. Moja ciocia zawsze przejrzała manipulację mojej matki, dlatego prawie już ze sobą nie rozmawiały. Zapytałem ją, jak źle jest. Wystarczająco źle, powiedziała. Podobno w przyszłym miesiącu mają być eksmitowani. Franciszek próbował odzyskać swoją starą pracę w sklepie budowlanym, ale nie chcieli go przyjąć. Ewa prosiła wszystkich o pożyczki, ale ludzie zaczynają łączyć fakty. Poczułem ukłucie czegoś, nie do końca winy, ale blisko. Powiedziałem jej, że to już nie mój problem, ale mój głos nie miał przekonania. Moja ciocia milczała przez chwilę. Zgodziła się, że to nie mój problem i przyznała, że zrobiłem więcej niż wystarczająco. Po prostu uważała, że powinienem wiedzieć, co się mówi. Po tym, jak się rozłączyliśmy, siedziałem w ciszy, obserwując zachód słońca przez okno mojego biura. Czy byłem złym synem? Okrutną osobą? Wątpliwości wkradły się jak cienie. Anna znalazła mnie tam godzinę później, wciąż wpatrzonego w dal. Zapytała, czy wszystko w porządku, siadając na skraju mojego biurka. Przyznałem, że nie wiem. Część mnie czuła się wolna, ale inna część czuła się winna. Wzięła mnie za rękę. Jej wyraz twarzy był poważny. Przypomniała mi, że wspierałem ich przez lata. Dałem im więcej szans, niż na to zasługiwali. Wszystko, co musieli zrobić, to być ze mną szczerzy. Traktować mnie z takim samym szacunkiem, jaki okazywali Ewie. Nawet tego nie potrafili. Miała rację. Wiedziałem, że ma rację. Wyznałem jej moje obawy, co się stanie, gdy naprawdę będą potrzebować pomocy, gdy będą starsi i autentycznie nie będą w stanie o siebie je zadbać. Anna ścisnęła moją dłoń. To był most, który przekroczymy, gdy do niego dojdziemy, powiedziała. Ale wspieranie ich nie musi oznaczać bycia przez nich manipulowanym. Jest różnica między pomaganiem rodzicom, a byciem ich osobistym bankomatem. Skinąłem głową, przyciągając ją na swoje kolana. Zapytałem, kiedy stała się taka mądra. Stwierdziła, że zawsze była mądra. Ja po prostu w końcu zacząłem słuchać. Minęły dwa miesiące. Maja nauczyła się liczyć do dwudziestu, co przyniosło mi więcej radości niż jakikolwiek awans. Złożyliśmy ofertę na dom w spokojnej okolicy z dobrymi szkołami. Życie toczyło się dalej, aż przyszła kartka świąteczna. Przyszła we wtorek, wciśnięta między rachunki a ulotki ze sklepu spożywczego. Bez adresu zwrotnego, ale rozpoznałem pismo mojej matki. W środku była zwykła kartka świąteczna ze zdjęciem rodzinnym. Moi rodzice i Ewa z dziećmi, wszyscy uśmiechnięci, jakby nic się nie zmieniło. Na odwrocie jedna linijka, napisana zawijasami mojej matki. Tęsknimy za tobą. Żadnych przeprosin, żadnego przyznania się do tego, co się stało. Tylko trzy słowa, które miały wszystko naprawić. Wyrzuciłem ją do kosza bez namysłu. Tego wieczoru, gdy Anna i ja dekorowaliśmy choinkę, zadzwonił dzwonek do drzwi. Zamarłem z łańcuchem w ręku. Anna zaproponowała, że otworzy, ściskając moje ramię, gdy mnie mijała. Usłyszałem stłumione głosy, a potem Anna wróciła z wyrazem twarzy, którego nie potrafiłem odczytać. To twój tata, powiedziała cicho. Tylko on. Mój ojciec stał w wejściu, z rękami w kieszeniach, wyglądając na mniejszego niż go zapamiętałem. Jego włosy stały się całkowicie siwe, odkąd ostatni raz go widziałem. Głębokie zmarszczki wryły się w jego twarz. Wymieniliśmy zdawkowe pozdrowienia. Zapytałem, co tu robi. Spojrzał na Annę, a potem z powrotem na mnie. Zapytał, czy możemy porozmawiać tylko przez kilka minut. Anna spojrzała na mnie, dając mi do zrozumienia, że to moja decyzja. Skinąłem głową, a ona zabrała Maję na górę do kąpieli, zostawiając nas samych. Wskazałem gestem w stronę salonu i usiedliśmy na przeciwnych końcach kanapy. Częściowo udekorowana choinka migotała między nami. Twoja matka nie wie, że tu jestem, zaczął, wpatrując się w swoje dłonie. Byłaby wściekła, gdyby się dowiedziała. To przykuło moją uwagę. Więc dlaczego tu tu jesteś? Wziął głęboki oddech. Bo jestem ci winien przeprosiny. Prawdziwe. Nie te manipulacyjne bzdury, które próbuje wciskać twoja matka. Nie odpowiedziałem. Słyszałem zbyt wiele pustych przeprosin przez lata. Kontynuował. Jego głos był szorstki. Zawiodłem cię. Nie tylko ostatnio, ale przez całe moje życie. Stałem z boku, gdy twoja matka faworyzowała Ewę. Patrzyłem, jak wykorzystuje twoją hojność, nie mówiąc ani słowa. Pozwoliłem na to. Surowa szczerość w jego głosie zaskoczyła mnie. Zapytałem go, dlaczego nigdy nie interweniował. Przetarł twarz, nagle wyglądając na swoje sześćdziesiąt osiem lat. Wyznał, że był tchórzem. Łatwiej było pozwolić jej postawić na swoim, niż się o to kłócić. Łatwiej było milczeć, niż stanąć w obronie tego, co słuszne. Nie oczekiwał przebaczenia. On na moim miejscu by nie przebaczył, ale musiał mi powiedzieć, że miałem rację, odchodząc, i że jest ze mnie dumny, że miałem odwagę, której jemu nigdy nie starczyło. Coś ciasnego w mojej piersi lekko się rozluźniło. Zapytałem go, co będzie teraz. Przeprowadzają się do Ewy, powiedział z grymasem. Pomysł mojej matki, nie jego. Ironia polegała na tym, że Ewa też nie była z tego powodu szczęśliwa. Okazało się, że tak naprawdę nie chciała się nimi opiekować. Kto by pomyślał? Mimo wszystko poczułem, jak mały uśmiech pojawia się na moich ustach, co mnie zszokowało. Po raz pierwszy od miesięcy przestałem być śmiertelnie poważny. Mój ojciec też się uśmiechnął. Smutnym, zmęczonym uśmiechem, ale szczerym. Powiedział, że powinien już iść. Twoja matka będzie się zastanawiać, gdzie jestem. Odprowadziłem go do drzwi, niepewny co powiedzieć. Zatrzymał się w progu, odwracając się. Wesołych świąt, synu. Masz piękną córeczkę. Jesteś lepszym ojcem niż ja kiedykolwiek byłem. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, już go nie było. Brnął przez lekki śnieg z powrotem do swojego samochodu. Zamknąłem drzwi, opierając się o nie, dziwnie poruszony. Nie spodziewałem się, że przyzna się do swoich porażek, a co dopiero za nie przeprosi. To nie wymazało przeszłości, ale było czymś. Anna znalazła mnie wciąż tam, stojącego kilka minut później. Zapytała, czy wszystko w porządku. Tak, powiedziałem, zaskakując samego siebie, bo to była prawda. Myślę, że tak. Tej nocy, gdy kończyliśmy dekorować choinkę, myślałem o rodzinie. Nie tej, w której się urodziłem, ale tej, którą wybrałem. Annie, która kochała mnie bezwarunkowo. Mai, która patrzyła na mnie, jakbym zawiesił księżyc na niebie. Nawet moi przyjaciele i współpracownicy, którzy stali przy mnie przez to wszystko. Oni byli moją prawdziwą rodziną. Nie idealną, ale prawdziwą. Prowadziliśmy się do naszego nowego domu. Skromny, czteropokojowy dom z podwórkiem wystarczająco dużym na huśtawkę. Maja skończyła trzy lata, co uczciliśmy przyjęciem z motywem dinozaurów, które zostawiło naszą kuchnię pokrytą zielonym lukrem na kilka dni. Od czasu do czasu słyszałem od ojca krótkie, niezręczne rozmowy telefoniczne, których żaden z nas nie wiedział, jak prowadzić. Moja matka wciąż odmawiała przeprosin, mówiąc każdemu, kto chciał słuchać, że to ja muszę się poprawić. Ewa podobno wyrzuciła ich po dwóch miesiącach, nieszczę, mogąc znieść ich ciągłych wymagań. Teraz wynajmowali małe mieszkanie z niewielkiego dochodu. Część mnie czuła satysfakcję, że w końcu ponoszą konsekwencje swoich działań, ale inna część czuła smutek. Nie tyle dla nich, co z powodu tego, co mogłoby być, z powodu relacji, które moglibyśmy mieć, gdyby sprawy potoczyły się inaczej. W jedną słoneczną sobotę, gdy pchałem Maję na jej nowej huśtawce, mój telefon zawibrował z tekstem z nieznanego numeru. To Ewa, możemy porozmawiać? Wpatrywałem się w ekran, niepewny jak odpowiedzieć. Moja siostra i ja nie rozmawialiśmy od tamtego dnia w domu naszych rodziców. Co mogła mi teraz powiedzieć? Ciekawość zwyciężyła. Kiedy i gdzie? Odpisałem. Spotkaliśmy się w kawiarni w następny poniedziałek podczas mojej przerwy na lunch. Ewa już tam była, gdy przyjechałem, wyglądając inaczej niż pamiętałem. Mniej wypolerowana, bardziej prawdziwa. Podziękowała mi za przyjście. Zapytałem ją wprost, czego chce. Objęła dłońmi kubek z kawą, unikając mojego wzroku. Jestem ci winna przeprosiny, w końcu przyznała. Byłam dla ciebie okropna. Uniosłem brew, czekając. Wyjaśniła, jak myślała, że będzie w porządku, gdy rodzice się do niej wprowadzą. Myślała, że pomogą z dziećmi, może dołożą się do rachunków, ale oni po prostu wszystkiego oczekiwali. Mama narzekała na jej gotowanie, jej wychowanie dzieci, jej prowadzenie domu. Tata siedział i oglądał telewizję cały dzień. Brzmi znajomo, zauważyłem sucho. Skinęła głową, wyglądając na zawstydzoną. Po raz pierwszy zrozumiała, z czym ja się zmagałem. To było wyczerpujące.
Po dwóch miesiącach nie mogła już tego znieść. Zauważyłem, że ich wyrzuciła. Musiałam, upierała się. Doprowadzali mnie do szału. Oparłem się, przyglądając się twarzy mojej siostry. Było coś innego w jej wyrazie. Pokora, której nigdy wcześniej nie widziałem. Zapytałem ją, dlaczego mi to mówi. Westchnęła, w końcu patrząc mi w oczy. Miałeś rację co do wszystkiego, przyznała. Mama naprawdę ją faworyzowała. Wykorzystywała mnie. Pozwoliła mi dźwigać ten ciężar samemu, bo było to łatwiejsze niż przyznanie, jak bardzo wszystko było zepsute. I jest jej naprawdę przykro. Nie byłem pewien, czego się spodziewałem po tym spotkaniu, ale na pewno nie tego. Ewa nigdy mnie nie przeprosiła. Ani razu przez trzydzieści dwa lata. Powiedziałem jej, że to doceniam, ale jedne przeprosiny nie wymażą dziesięcioleci takiego zachowania. Szybko się zgodziła. Nie prosiła o przebaczenie. Po prostu chciała, żebym wiedział, że teraz to widzi. Co mi zrobili, co ona zrobiła. Starała się być lepsza dla swoich dzieci. Coś w jej słowach mnie poruszyło. Mimo wszystko Ewa była matką, która próbowała przerwać ten cykl. Zapytałem, czy wciąż ma z nimi kontakt. Czasami, powiedziała. Mama to wciąż mama. Nigdy się nie zmieni. Ale Ewa teraz stawiała granice. Koniec z niekończącą się opieką nad dziećmi. Koniec z pożyczkami. Koniec z szantażem emocjonalnym. Skinąłem głową, doskonale rozumiejąc, co ma na myśli. Zapytałem o jej dzieci, zaskakując samego siebie tym pytaniem. Ewa uśmiechnęła się, a część jej napięcia wyraźnie zniknęła. Mówiła, że mają się dobrze. Jaś zaczął zerówkę, a Emilka miała obsesję na punkcie piłki nożnej. Czasami pytały o swoją kuzynkę Maję. Niezręczna cisza zapadła między nami. trzydzieści dwa lata skomplikowanej historii nie dało się rozwiązać podczas jednego spotkania przy kawie. W końcu powiedziałem jej, że nie mogę obiecać, że kiedykolwiek będziemy blisko. Zbyt wiele wody upłynęło pod tym mostem, ale może moglibyśmy zacząć od nowa, jako dorośli, bez tego całego bagażu. Ewa skinęła głową, jej oczy podejrzanie błyszczały. Chciałabym tego, powiedziała cicho. Rozmawialiśmy jeszcze przez dwadzieścia minut. Ostrożne, neutralne tematy. Jej praca, mój nowy dom, pogoda. To nie było wiele, ale to był początek. Gdy wychodziliśmy, odwróciła się do mnie. Podziękowała mi jeszcze raz za spotkanie i za to, że im się postawiłem. Gdybym tego nie zrobił, nie była pewna, czy kiedykolwiek zobaczyłaby prawdę. Skinąłem głową, nie do końca gotowy, by powiedzieć proszę bardzo, ale doceniając jej słowa. Wracając do biura, poczułem się jakoś lżej. Nie dlatego, że wszystko zostało naprawione. Nie zostało i może nigdy nie będzie, ale dlatego, że w końcu uwolniłem się od wzorców, które definiowały moje życie przez tak długi czas. Nie byłem już rodzinnym bankomatem. Nie byłem zapomnianym synem, tym solidnym, który nigdy nie dostał uznania, na które zasługiwał. Byłem po prostu Jakubem, mężem, ojcem i mężczyzną, który w końcu żył na własnych warunkach. Tej nocy, gdy kładłem Maję do łóżka, spojrzała na mnie swoimi oczami po matce. Tatusiu, powiedziała sennie, jesteś szczęśliwy? Pocałowałem ją w czoło, wdychając słodki zapach jej szamponu. Tak, kochanie, powiedziałem, jestem bardzo szczęśliwy. I po raz pierwszy od tak dawna, jak mogłem sobie przypomnieć, była to całkowita prawda.